Nie po ordery, nie dla kariery, do boju rusza komando szczery, dla innych sława, a dla nas sprawa i nocka akcji łaskawa.
Czołem. Posiadanie od czasu do czasu dnia wolnego w środku tygodnia jest naprawdę ogromnym luksusem. Małżonka w pracy, syn w szkole, wy macie czas na to, żeby dać albo błogiemu lenistwu, albo żeby porobić coś, czego nie możecie robić <laughs> wśród rodziny. Możecie też pojechać gdzieś, gdzie z reguły nie możecie się dostać, bo jest zamknięte w weekendy. Także generalnie naprawdę jest tutaj duży, duży, powtarzam, plus tej sytuacji. A ja dzisiaj postanowiłem zaszaleć i ponieważ nie ma nikogo, zjeść bardzo niezdrową jajecznicę i spróbuję ją zrobić na 7 jajkach. Zobaczymy, czy będę w stanie opędzlować taką ilość, czy nie. Jest tylko jeden mały problem. Wziąłem się za krojenie cebuli, ale niestety zapomniałem na śmierć, że nóż, który, no i w ogóle inne kuchenniaki ostatnio zaniedbałem i są dość tępe, nie jestem w stanie w tej chwili pokroić. Będę musiał sięgnąć po jakąś porządną ostrzałkę i spokojnie sobie te ostrza, które są zaniedbane, za moment poregenerować. No ale na szybko chciałem Wam pokazać coś, co przywiozłem z targów CK 2025. Mianowicie, jak obserwujecie teraz oferty sklepów, trendy i tak dalej, i tak dalej, to na rynku pojawiła się firma SHARPI. Firma, która oferuje zarówno narzędzia kuchenne, o pardon, z tej strony Wam pokażę, która przyrządy kuchenne, noże, nie noże, jak i duży asortyment do ostrzenia przyrządów. Ostatnio na targach widziałem nawet już takie bardziej profesjonalne systemy konstrukcji Sebastiana, czyli właściciela firmy. No i muszę powiedzieć, że wrażenie jest niesamowite. Postanowiłem kolejną ostrzałkę firmy SHARPI pokazać na kanale. Mieliście już okazję widzieć chyba dwie, jak dobrze pamiętam, takie bardziej do EDC, do schowania. A dzisiaj czas na trochę bardziej taką rozbudowaną, aczkolwiek na profesjonalny system, taki wiecie, z uchwytami, z kamieniami, z tymi różnymi tam cudami. Może kiedyś jeszcze przyjdzie czas. Ostrzałka przychodzi do nas w barwach SHARPI, czyli w kolorach pomarańczowo-czarnym. I muszę powiedzieć, że bardzo mi się ten kolor podoba, z tego względu, że rzuca się w oczy i robi wrażenie. W pudełku nie mamy nic więcej.
Folia, która oczywiście pójdzie do odpowiedniej utylizacji. Mamy tutaj podstawkę. A, wiecie, nawet nie zauważyłem, a muszę zobaczyć. Mamy tutaj podstawkę, która jest bazą dla dwóch diamentów. I powtórzę to, co mówił kiedyś Kobra w poprzedniej ostrzałce. Jakość wykonania tych kamieni jest znacznie lepsza niż zwykłych, tanich chińskich, które są tylko jakoś tam napruszone i lekko przyklejone gumą arabską. Tutaj system mocowania pyłu diamentowego do kamieni jest naprawdę, czy też do płytek, o, bardziej płytek bym użył słowa, jest bardziej profesjonalny i długotrwały, długo wytrzymuje ostrzenie, nie zrywa się, tego typu rzeczy. Jeżeli chodzi o gradację, mamy tutaj tak 240, a może właściwie wyciągnę. Mamy tutaj 240, z drugiej strony mamy płytkę 400. Kolejna płytka to 600 i kolejna płytka to 1000. Jeżeli chodzi o doprowadzenie noża do stanu użyteczności, nie ma najmniejszego problemu, zrobicie to z tymi gradacjami bez kłopotu. Jeżeli chodzi o zabawę typu głaskanie, pieszczenie i tak dalej, no oczywiście tam niektórzy się posiłkują potem gradacjami większymi niż 1000 ziaren na jakąś tam powierzchnię. Fajnie też jest zrobione to, że mamy tutaj uchwyt na płytkę, dzięki czemu nie musimy jej potem gdzieś szukać, kombinować, gdzie się podziała, nieużywaną chowamy. Jest to moje pierwsze otwarcie, nie widziałem jej wcześniej, także tak troszkę po neoficku podchodzę do tematu. Jeżeli chodzi o zastosowanie, to tak, nie jest specjalnie ciężka, a więc generalnie nie ma problemu, żeby tam ją dźwignęło nawet dziecko. Jednocześnie masa płytki na tyle dociąża, że nie powinna jeździć w czasie ostrzenia. Jeżeli chodzi o mocowanie samej płytki, jak wspomniałem, mamy tutaj magnesik. Mocujemy sobie, a ja zacznę od 600, nie będę się bawił w te drobniejsze, znaczy te grubsze, grubniejsze, bo muszę nóż tylko trochę podszlifować. No i co? I proszę bardzo, nie wypada. Mamy tutaj dwa kąty ostrzenia, 17 stopni i 20 stopni. 17 stopni, nie pamiętam do czego, 20 stopni do noży kuchenniaków, bushcraftowych i tak dalej, i tak dalej. Nie pamiętam, czy 17 nie jest do jakichś noży typu mistrz kuchni, tego typu rzeczy. Jeżeli chodzi o samą konstrukcję, plastik wydaje się być solidny. Zobaczymy z biegiem czasu, jak się zachowa, gdzieś tam jak upadnie, czy nie połamie się, nic nie wydarzy. Jak na razie złego słowa nie mogę powiedzieć, ale powtarzam, to jest dopiero pierwsze wrażenie.
Jeżeli chodzi o sam sposób ostrzenia, mistrzowie, którzy już mają doświadczenie, nie potrzebują absolutnie żadnej porady. Ci z Was, którzy tak jak ja dopiero zaczynają, powinni zrobić to w ten sposób. Oprzeć sobie nóż tutaj, jak powtarzam, będzie to 20 stopni. O, troszkę jeszcze ubrudziłem, a nie wziąłem chusteczki, więc szybciutko przetrę palcem. Opierają sobie tutaj i jedziemy. Ważne jest, żeby nie zrobić tego błędu, który ja zrobiłem przed chwilą, czyli nie docisnąłem dokładnie płytki do powierzchni uchwytu, przez co zrobiła mi się tutaj zrobił mi się taki garb, taka szczelina i nóż nie chciał dobrze wchodzić. Spróbujmy raz jeszcze. Pamiętajcie, nie jestem jakimś wybitnym specjalistą od ostrzenia noży, nie będę bawił się w ostrzenie go tak, żeby golił, inne tego typu rzeczy. Dla mnie najważniejsze jest, żeby nóż komfortowo przecinał kartkę papieru, warzywa, owoce i inne tego typu akcesoria, o, na przykład pieczywo. To, że mi tam czasami nie wyjdzie z jakimś ruchem czy gestem, to też nic złego. Trochę się boję przejechać powierzchnią palca. Zobaczcie, oczywiście ślady ostrzenia są, ale nic się tutaj nie odrywa, nic się tutaj nie niszczy. Jeżeli chodzi o to, co znalazłem, takie mam wrażenie na krawędzi tutaj naostrzonego noża, to jest resztka stali, która z niego schodzi. Dobra, spróbujmy, jak tam cebulka, czy już w tej chwili się nadaje do pokrojenia. Jest ostry, ale jeszcze nie to. Niestety takie są efekty, jak zaniedbacie nóż i nie ostrzycie go przez dłuższy czas. Rodzina z jednej strony jest zadowolona z tego prostego powodu, że ilość skaleczeń i zacięć jest znacznie mniejsza, ale komfort pracy jest znacznie mniejszy. Dla takiego laika jak ja ta podstawka z kątem to jest naprawdę fajny wynalazek. Zobaczymy teraz.
No, już jest dobrze. Spróbuję jeszcze przelecieć na tysiączce. Muszę tylko pamiętać, żeby dobrze to wcisnąć. I lecimy. Dobra. Druga strona. Muszę Wam powiedzieć, że ten nóż, kiedy go kupiłem parę lat temu na targach, jeszcze chyba w Sosnowcu czy w Dąbrowie Górniczej, jakoś zawsze nie był dla mnie nożem łaskawym, jeżeli chodzi o ostrość. Można powiedzieć, jest ok. Wobec tego ja kończę tą małą, krótką prezentację. To oczywiście pójdzie do utylizacji. I zobaczymy z biegiem czasu, jak będzie ta ostrzałka sprawdzała się w praktyce. W tej chwili mogę tylko tyle powiedzieć, że wolałbym jednak, żeby była trochę cięższa i będę musiał ją tutaj jakimś kitem, plasteliną czy czymś dociążyć, czy ciepłym klejem plus jakieś dodatkowe elementy typu nakrętki czy coś, bo jednak na śliskiej powierzchni wolałbym, żeby nie przemieszczała się tak jak teraz, ale tak jak mówię, jakoś to ogarnę. Ahoj i na razie!